Ten podły glut Spysiński.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Najka, czyli Natalia. Moi drodzy,
No pewnie, że tak. Ja jestem Spysiński, czyli Mateusz.
dzisiaj znowu kolejny vlog. Zauważyłam, że bardzo lubicie te vlogi, także ja razem z Wami się cieszę. Słuchajcie, dzisiaj kilka takich newsów, kilka takich małych informacji, czy to mniej ważnych, czy ważniejszych.
Tak, lubimy, lubimy.
W każdym razie wszystkiego
Najka, u ciebie wszystko jest ważne. Wszystko jest u ciebie ważne, Najka.
się dowiecie. Słuchajcie, pierwsza rzecz, moi drodzy, to taka, że wydałam właśnie kolejny raz swoją książkę, natomiast
O, proszę bardzo, znowu książka. Powiem wam, że tamtej nie dostałem dalej od Natalii, a myślałem, że mi wyśle. O, może teraz po prostu wyśle mi dwie naraz.
tym razem nakład zrobiłam 150 i myślę, że to idealnie wystarczy. Będzie tak, że kto
A można kupić? Donaty?
pierwszy, ten lepszy. Natomiast no teraz
Aha. Nie, to 6 lutego. Teraz mamy 12. Nie, to nie ma szans. Już wszystko, już cały zakład, no, zakład karny. Zakład? Że nakład już się rozszedł? Nowy Testament napisała? Nowszy w sensie. Jeszcze nowszy.
moja
No, Nike Testament, nie? Nike Testament, nie Nowy Testament, tylko Nike Testament.
sprzedaż książki staje w miejscu i dopiero wróci tam w
Ciekawe, co wydała. Jak gadać o byciu dziewicą każdego dnia? Bardzo możliwe. Mochar, siema.
okolicach właśnie jakoś marca, także na razie sobie teraz to odpuścimy i tak bardzo fajnie się ta książka teraz sprzedała i tak dalej i tego się trzymamy. Moi drodzy, następna kwestia, słuchajcie, ostatnio myślałam, że się prawie zażygam i to jest właśnie najgorsze
Trzymamy się ramy. No proszę bardzo. Słucham, kochanie.
Tylko podłączyć sobie to.
Pewnie, że tak. Ja będę patrzył.
Nie, nie chodzi o to, żebyś patrzył, tylko nie mam ładowarki żadnej.
No, dobra. Pewnie nie ma problemu.
Kiedy będziemy modernizować studio? Ale tylko 200 euro?
No, a to mało?
Człowieku.
Trzeba więcej pieniędzy. Trzeba dodrukować kasę.
No. Dobra.
No.
pod tym względem, że zauważyłam tak, w mediach bardzo często ludzie mówią, no, że jakiekolwiek wszelakie wyuzdanie i w ogóle jest złe, że tego nie powinno się wspierać i tak dalej. No i okej.
No.
Zauważyłam tak,
A propos Mati, a propos Lidl czy Biedronka? Lidl.
w mediach bardzo często ludzie mówią, no, że jakiekolwiek wszelakie wyuzdanie i w ogóle jest złe, że tego nie powinno się, no, że jakiekolwiek wszelakie...
Co?
Zauważyłam tak, w mediach bardzo często ludzie mówią, no, że jakiekolwiek wszelakie wyuzdanie i w ogóle jest złe,
Czego? Bo ja może źle rozumiem. Czym jest wyuzdanie? Czym jest wyuzdanie? No, co kupiać?
No bardzo ładne.
Fajna, co?
Superancko.
Się ucieszy, nie?
No pewnie, że tak.
Psim patrol.
I patrolem, no zajebiste. Czym jest wyuzdanie? Skojarzenie z jurnym ogierem również... Dobra. Pozbawiony wszelkich hamulców moralnych, rozpasany, rozwydrzony, rozpustny. Nie no, czy wszystko, co jest cecha kogoś, kto budzi zgorszenie z powodu swojej zbyt śmiałego podejścia do spraw związanych z nagością i seksem. Czy wyuzdanie jest w mediach mówione, że jest złe? No właśnie w mediach jest bardzo propsowane wyuzdanie.
że tego nie powinno się wspierać i tak dalej. No i okej, natomiast dochodzimy tutaj do momentu, w którym ja jestem na skalę, tam nazwijmy to Twittera, seksualizowana i to naprawdę w taki
Najka, to nie jest na skalę Twittera i to nie jest przez Twittera, że tak, że jesteś seksualizowana, tylko sama to robisz. Pisząc codziennie przynajmniej jeden post o tym, że nie zrobisz tego przed ślubem.
sposób, że serio mi się czasami chce wymiotować. Oczywiście niektórych tutaj
Ona TVP ogląda, tam tak gadają. Aha, no dobra, przepraszam.
wam rzeczy nie pokażę, ani w ogóle wam tutaj nie będę przedstawiać, bo mi się po prostu chce z tego względu wymiotować. Jedyne tutaj wam mogę przypomnieć właśnie, co ostatnio miało miejsce, w sumie to wczoraj. Wczoraj była niedziela, moi drodzy, no i zauważyłam,
Dlaczego wrócimy do Nike? Bo ma spinę z Nitrem. I jestem ciekaw, co powie.
że nawet Nitro wstawił zdjęcie swojego przyrodzenia.
Spoko, wyłączymy zaraz.
Nieważne, czy to było
A no tak, czy to jego przyrodzenie? Nie, to nie było jego przyrodzenie. To znaczy nie wiem, nie widziałem przyrodzenia Sergiusza, natomiast no, wydaje mi się, że jednak z internetu je wziął.
jego,
Bo gdyby sam chciał swoje pokazać, to założyłby niebieską stronę.
czy nie jego, czy wiecie, zdjęcie z internetu. Natomiast chodzi o sam fakt tego, że napisał tam, no, że oceni
Nieważne, czy była jego, ale powiem, że jego.
mojego
Nitro przeprosił, napisał, że przeprasza.
żołnierza i tak
Nitro mówi, że ma 17 cm, tamten był za duży.
dalej. Jest to bardzo obrzydliwe. I ja się dziwię, że tacy ludzie działają w
To na bank nie było jego, przecież to blondyn. Od kiedy blondyn ma ciemne włosy na klacie i niżej?
mediach, bo uważam, że to nie jest kompletnie dobry wzór dla
Nie, dobra, bo teraz posłuchajcie, bo jestem ciekaw waszego zdania. Natomiast z jednej strony, znaczy ja wiem, dlaczego on to zrobił, przeprosił. Ja wiem, dlaczego Nitro to zrobił. Czy było to przemyślane, może nie było. Czy powinien tak robić? No nie powinien tak robić, natomiast no jest to jego odpowiedź na codzienne pisanie o <laughs> afera petardowa. Jest to odpowiedź na jej codzienne pisanie o stosunku. I tylko to. I on zrobił to na przekór jej. Skoro ona ciągle o tym mówi, no to on wysłał jej petardę do oceny. No niesmaczne, no ale jakby rozumiem, dlaczego to zrobił.
młodego
Niesmaczne? Siur niesmaczny? Przepraszam bardzo, coś się tu wydarzyło.
i
Nitro to szef i tyle. Sam się przyznał do błędu, ale myślę, że to był taki wake-up call dla niej. Myślę, że tak. Jestem ciekaw w sumie, ile wcześniej dostawała petard na DM-ie i teraz, i teraz, i teraz ile będzie petard dostawała. Mam pytanie, czy jak będę codziennie mówił o stosunku, to czy kobiety będą mi wysłały myszki? Powiem ci tak, nie wiem, natomiast myślę, że kilka osób ci petard wyśle, nie? Ja, Arktiku, Przemek, tutaj Przemek często się pojawiał, więc Przemek myślę, że też. To znaczy, ja nie wyślę, tak tylko palnąłem głupstwo. Ja też jej wyślę swoją parówę, jej nie wysyłaj, ale tutaj Zajwu pyta. Twoje już mam? Miałem nie mówić. Dobra, B, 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 nieważne, bo tutaj podoba mi się, że od razu mnie wymienił. <laughs> Na Arktiku, ja po prostu wiem, do czego jesteś zdolny, tak? Jesteś zdolny do najlepszego. Myszki może nie, ale parę szczurów kanałowych <laughs> pewnie przyjdzie.
się dziwię, że tacy ludzie działają w mediach, bo uważam, że to nie tutaj Wam, żeby przypomnieć właśnie, co ostatnio
Jeszcze raz. Petarda. Ten temat petardy był. Wasza miłość nie pozwala, chłopcy. To jest po prostu boys will be, boys will be boys, nie? I tyle.
miało miejsce, w sumie to wczoraj. Wczoraj była niedziela, moi drodzy, no i zauważyłam,
Ale to jest akurat zabawne, nie? Że a propos, że kobiety... Nie, tutaj myszka, pusia, nie, nie pokażę ci. A chłopy? A chłopy, no dobra, pokażę ci swoją petardę. Kobiety nie zrozumieją, ta, pokażę ci swoją petardę, no i co? I co, git? Git, ładny siur, byku. Serio nim sikasz?
że nawet Nitro wstawił zdjęcie swojego przyrodzenia. Nieważne, czy
Dokładnie, Zajwo, uważaj, uważaj, co prosisz, żeby Gawinowa ci swojej myszki, swojej mychy, żeby ci wysłała, nie?
to było jego, czy nie jego, czy wiecie, zdjęcie z internetu.
Tego szczura.
Natomiast chodzi o sam fakt tego, że napisał tam, no, że oceni mojego żołnierza i tak dalej. Jest to bardzo obrzydliwe. Ja
Obrzydliwe. Ja przepraszam, że się zaśmiałem. Zaśmiałem się tylko dlatego, że mi się żart przypomniał.
się dziwię,
Od razu bym ci ją wysłał. Ja już widziałem Zajwo, niestety. Dosłowne zdjęcie en face, jak to się mówi? No widziałem. Z bliska, nie chcąc, nie chcąc widziałem niestety.
że tacy ludzie działają w mediach, bo uważam, że to nie jest kompletnie dobry wzór dla młodego społeczeństwa.
Nie chcąc, nie chcąc w tym przypadku.
Pomyślcie sobie, że z jednej strony mielibyście córkę, a ta córka byłaby w taki sposób właśnie
Petarda? Żołnierz? Żołnierz. Jaki żart? A, taki tam. O innej petardzie.
atakowana, a oceń mojego penisa, a bo ty pewnie trafisz do jakiegoś deepfake'a i tak
A propos właśnie oceniania siura, to kojarzy mi się, że dziewczyny właśnie z niebieskiej strony, że dziewczyny kobiety niektóre z niebieskich stron mają taki cennik i w tym cenniku właśnie mają ocenę, że za tam 10 euro mogą ocenić petardę. Ja pierdzielę, żeście się przywalili, co wy mnie nie znacie i nie wiecie, że bekę cisnę? No przecież ja wiem. A to ktoś się spiął? Jakby coś, to mogę ocenić petardę za 10 eurasów, nie? Nie no, nie no, szanujmy się.
Za 15. Dlaczego nazywamy to myszka, a nie najlepiej brzoskwinka, czy albo pusia? No pusia chyba spoko brzmi. Brzoskwinka, myszka. Nie wiem, chomik? Nie no, chomik to siur chyba. O, patrz. Mati, zrób konkurencję, 5 euro. Arktiku. No dobra. Niech będzie dla ciebie 7. No tanie miałeś? Muszelka? Za 15.
dalej, albo pewnie byłaś w jakimś filmie 18+, bo ja zauważyłam wiele rzeczy już na swój temat.
O.
Natomiast najgorsza rzecz,
Truskawkowe jest obrzydliwe? No to wyślij mi.
którą słyszę
A co jeszcze można wysłać za 15 euro do oceny? No płacisz, wymagasz, tak?
ostatnimi czasy, to to, że ludzie mi mówią, no bo ty jesteś temu wszystkiemu winna, bo ciągle mówisz o seksie i o lodach. Podczas gdy tak naprawdę ja nie mówię ani o
No dobra, ale o Jezu.
seksie, ani o lodach, tylko ja mówię o zaprzeczeniu
No dobrze, ale ciągle to mówisz. No dobrze, ale ciągle, ciągle o tym mówisz. Ciągle o tym mówisz, czaisz?
tego. Czyli, że tego nie chcę robić, bo uważam, że
No dobrze, no wiecie, nie mówię o sraniu. Przecież mówię o tym, że mi się nie chce srać. Sranie, no czajcie, że dzisiaj byłem w galerii handlowej i się nie wysrałem. Nie chciało mi się srać, ale się nie wysrałem. Naprawdę cisnęła mnie ostra sraka, ostre sranie mi cisnęło po KFC. Ostre mi cisnęło sranie, moi drodzy. Naprawdę, ostre, ostre parcie na sranie było. Natomiast, moi drodzy, co? Żebym nie mówił o sraniu? Ej, ej, ej. Ale ja nie mówię o sraniu, tak? Ja mówię o zaprzeczeniu srania. Ok? Ja mówię o zaprzeczeniu srania. Już patrzę DM-ka. Mhm. No, dostałem 4 petardy do oceny. Nie wiem jak to... No dobrze, no już mogę ocenić, tak? Mhm. Mhm, takie petardy. No jak dostałem 4 petardy do oceny, to nie, mogę ocenić 4 na 10, tak?
to jest właśnie nieczystość.
Temat srania tylko Spysińskiego. Zaprzeczenia srania. Przecież nie mówię o sraniu, tylko jest antysranie, tak? Lek na biegunkę, antysranie. Żeby sranie cię nigdy nie dopadło w nieodpowiedniej chwili.
I to jest według Pisma Świętego nieczystość. Natomiast dochodzimy
Nieczystość, czyli sranie też.
tutaj do takiego momentu, że ludzie
Dostajesz kasę i petardy do oceny. Jak zacząć taki biznes? Tak, niektórzy się nie zczaili. Natomiast to jest win-win situation. Dostaję zdjęcie petardy i jeszcze kasę. Człowieku.
mi mówią, no, że ja za
Wyślij 15 euro, doślij 15, <laughs> doślij 6 petard i będzie 10 na 10. No tak to działa.
dużo o tym mówię. Tylko że sami jesteście świadkiem tego, że ja naprawdę tutaj, jak ktoś serio ogląda moją twórczość tutaj stricte na YouTubie, to zauważa, że no naprawdę mało kiedy jest jakiś temat właśnie związany z czystością. Nie wiem, kiedy ostatni raz był. Na pewno i tak jeszcze w tym roku wiadomo zrobię, ale chodzi o to, że naprawdę nie wiem, kiedy ostatni raz był taki tutaj temat. Natomiast
No tutaj nie.
Natomiast na twoim Twitterze ciągle. Codziennie, Najka. Codziennie.
Niektórzy ludzie, którzy dopiero co poznali mnie na Twitterze i w ogóle nigdzie indziej mnie nie oglądają, oni myślą, że ja dosłownie cały czas mówię na temat właśnie, <laughs> no właśnie takich rzeczy związanych
Co ona gada? Nie wiem. Aleksandra Kolecka, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dziękuję, że wspierasz kanał. Bardzo mi miło. Bardzo dziękuję.
z seksem i lodami, podczas gdy tak naprawdę ja mówię o czystości
Serduszka dla Aleksandry, moi drodzy. No właśnie, ona mówi o czystości, ona o zaprzeczeniu mówi.
i nawołuję do
Ja też nie mówię o sraniu, tylko o zaprzeczeniu srania, okej?
tego, żeby jak najwięcej ludzi się nawróciło na
Dokładnie, ja też mówię, żeby jak najwięcej ludzi po prostu nie srało. Okej? Nie mówię o sraniu, tylko o tym, żeby się nie srali.
tą dobrą drogę, bo wiem, co człowieka może
Da. O, widzicie, ja nie mogę za głośno chyba mówić, ponieważ kamera się wtedy wyłącza. Nie mogę się ruszać chyba. Tak będę gadał.
czekać właśnie po jakimkolwiek grzechu i po uwikłaniu się właśnie w jakiś grzech nieczystości, bo wiem, jak to bardzo zniewala i co powoduje
Jak mam być szczera, to pijackie ranty Eli mają więcej sensu niż to, co ona teraz gada?
tak naprawdę, że później może dochodzić nawet do opętań. Natomiast to jest temat, który
Może trochę. Bo my się tu śmiejemy, śmiejemy, petardy, petardy, a ona zaczyna mówić, że to prowadzi do opętań?
wróciło na tą dobrą drogę, bo wiem, co człowieka może czekać właśnie po jakimkolwiek grzechu i po uwikłaniu się właśnie w jakiś grzech nieczystości, bo wiem, jak to bardzo zniewala i co powoduje tak naprawdę, że później może dochodzić nawet do opętań. Natomiast
Do opętań, więc słuchajcie, moi drodzy.
to jest temat, który już poruszałam kiedyś w filmie.
Osoby, które wysyłają mi petardy, pamiętajcie, że jest szansa, że diabeł się wami zainteresuje. Pokażesz petardę, to jesteś opętany. No tak. Shiro, Mati, weź powiedz im, wysłałem coś na Insta? Nie. Znaczy wysłałaś, ale mam powiedzieć, że nie. Wysłałaś petardę. To znaczy nie Shiro, okej, Shiro nic nie wysłała. Tak? Mam powiedzieć?
Moi drodzy, mówiąc tutaj dalej, zauważyłam, że bardzo wiele ludzi jest niby prawicowych, niby mają prawe takie poglądy, niby są z Konfederacji, albo głosują na Konfederację, albo w ogóle po prostu, nie wiem, głosują na cokolwiek, co ma takie prawe względy, czy
Że... Tak, chyba. Diabła nasze petardy zainteresują, mówisz? Tak. Ja jestem ogólnie... Ja przesyłam dalej. Ja ci mogę wysłać zdjęcie pleców do oceny, jak chcesz. To znaczy, ja bardzo chcę, ponieważ każda ocena to jest 15 euro. A jak wiadomo, pieniądze nie śmierdzą, śmierdzi sranie, o którym nie mówię. Co do opętań, żyje to ogląda. O, a wiecie, co lubi Żyżej też oceniać?
Dlaczego tak go interesują opętania? Co ludzie mu wysyłają? Stara ci stówę wysłałem? Człowieku. Możesz nawet na video call zadzwonić. Możesz nawet na video call zadzwonić i wiesz, i zaprezentować, co tam chcesz do oceny.
To są wierzące osoby
A wcześniejsze 15 euro? No to nie wysłało się. Ale co? No... To już nie moja wina, że się nie wysłało, tak? Wszedłem na Instagrama? Wszedłem. Spojrzałem w DM-y? Spojrzałem. Moja wina? To z zażalenia do Instagrama, że takiej wielkiej petardy nie mógł przetworzyć.
czy niewierzące. Natomiast dochodzimy do momentu, że ja zauważyłam na Twitterze akurat, że bardzo dużo ludzi, którzy kiedyś mnie nawet sami obserwowali w mediach i wspierali, nagle teraz odwracają się przeciwko mnie i oni
No nie mogę się śmiać, kurwa, nawet na tym live'ie jebanym. To co na koniec roku będą dzbany i petardy 2024? No na razie dostałem dwie petardy, więc no mam topkę. Znaczy, ile dostałem petard do oceny? Shiro wysłała swoją petardę. Arktiku. No i ten. A, bo ja oceniłem petardę bez pieniędzy. Jedną. Więc to się nie liczy. Więc tylko Arktiku i Shiro. Shiro mu petardę wysłała? No serio, no patrz, no masz Shiro, pierwszy donate na górze, 15 wysłała euro i petarda w DM-ach.
mówią, że ja robię złą reklamę
Jak nie Vectra, to kamera, no ale przynajmniej mnie nie zacina, więc elegancko.
katolikom i kościołowi katolickiemu. Co jest tak naprawdę jedną wielką bójdą, dlatego że
Więc jak na razie nie wiem. Z jednej strony mogłaby wygrać Shiro za swoją petardę, ale ona się nie przyznaje, więc teraz nie wiem, jak to oceniać, więc nie wiem, czy to jej. Więc chyba Arktiku, mimo że ta petarda się nie wysłała, no to trzeba tutaj przyznać jednak, że Instagram nie mógł przetworzyć tak wielkiej petardy. Więc czy to jest pierwsze miejsce? No dla mnie jak na razie tak.
w Piśmie Świętym jest jasno napisane, że mamy być albo gorący, albo zimni, a jeśli
A petarda, no patrz, ja nie mogę dotykać tego blatu, nie? Jakieś sprzężenie jest, mam za dużo magnezu w sobie, moi drodzy. Metalu mam w sobie. Muszę mniej słuchać Green Day'a. <laughs> Mniej słuchać Iron Maiden.
będziemy letni, no to zostaniemy wypluci. I tutaj chodzi,
Ja jestem taki letni, jestem bardziej taki jesienny chyba, wiecie? Taki jestem cozy, lamusem.
moi drodzy, o coś takiego, że my nie mamy być, mamy w ogóle tak, mamy po pierwsze nie być fajnokatolikami, a po drugie, to samo oznacza, nie mamy sobie z kościoła robić takiego miejsca,
Nie jestem nawet fajno. Chcę odebrać złotego dzbana za najlepszą petardę 2024. Nie, nie, dostaniesz złotą petardę.
Jaka forma mutant z żartami dzisiaj?
gdzie wchodzimy i wybieramy sobie, co jest dobre, a co złe, bo Kościół nie jest sklepem, gdzie możemy sobie wybrać produkt i
Złota petarda dla Arktiku jak na razie. Chyba że ktoś jednak tutaj chce... Chyba że jednak ktoś chce tutaj powalczyć pierwsze miejsce złotej petardy.
możemy
Ktoś chce złotą petardę?
decydować, czy to jest dobre, czy to będzie dla nas złe. To Pan Bóg tak naprawdę ustala zasady. I ja jakby jako katoliczka mówię wprost o tym, co jest dobre, a co złe i wielu osobom to nie pasuje, nawet fajnokatolikom, bo ci fajnokatolicy, oni na co dzień na przykład żyją w grzechu i moi drodzy, no jakby na co dzień nie chcą jakby tak mimo wszystko zerwać z tym grzechem i odejść od tego grzechu.
Ja jestem fajno ateistą. Fajnym ateistą jestem.
Ja się w sumie nie dziwię, że jestem
Ale na przykład tier lista widzów ankietowana byłaby spoko na koniec roku. Mogłoby tak być, no. No ale jakbym, nie, no przecież tier lista widzów, a nie, żebyście sami oceniali, kto jest najlepszym widzem, bo ja bym nie mógł ocenić, bo wszyscy się dla mnie superanccy. Złota gawina za myszkę roku? Nie, nie mogę. Ja mam żonkę, mam kochaną. Przez Najkę moja rodzina zacznie myśleć, że się nawróciłem. To ja będę głośniej o petardach mówił. To będzie wypoziomowane.
atakowana, bo teraz na świecie uważam, że będzie coraz gorzej. Ja już o tym już mówiłam, że my jesteśmy, moi drodzy, naprawdę na bardzo cienkiej granicy i żyjemy w naprawdę czasach
Tam, gdzie my, tam granica, moi drodzy, pamiętajcie.
ostatecznych. Natomiast no tutaj trzeba naprawdę bardzo dużo czytać na ten temat, żeby to zrozumieć. Tak samo jak czytałam książkę
Drugi plebiscyt, Iza będzie oceniała.
Kościół u bram piekieł, czyli o upadku Kościoła, o upadku tego, co się tak naprawdę dzieje. Natomiast no, wracając, ja mam wrażenie, że ludzie w ogóle mnie nie słuchają, nie oglądają moich filmów
Najka. Tak, dzisiaj mam dobry humor, więc tak delikatnie ci powiem. Wszyscy cię słuchają. Wszyscy wiedzą, o co mówisz, tylko ludzie, tylko ty nie słuchasz ludzi. To jest właśnie, to jest najśmieszniejsze, że wytykasz ludziom to, co sama robisz. Mówisz, że ludzie cię nie słuchają, a to ludzie cię słuchają, ale ty ich nie słuchasz. Czaisz?
i komentują i mówią, że ja mam tylko jeden temat. No jak widzicie, pierwszy raz od bardzo dawna poruszyłam temat
No bo tak jest. Najka pierwszy raz to bardzo dawno na YouTubie. Chyba że mamy do czynienia z różnymi Najkami. Najka na YouTubie, Najka na TikToku i Najka na Twitterze. Bo jeśli chodzi o YouTube'a, to faktycznie masz rację, dawno nie poruszałeś tego tematu.
seksu. No i moi drodzy, tak coś takiego błahego, bardziej takiego, bym powiedziała, radosnego dla mnie. Słuchajcie, kupiłam sobie pościel. I ja wam
On ma bipolar? Chyba tripolar tutaj. Mamy TikToka, Instagrama i YouTube'a. Jeszcze Instagram jest. Quadripolar? Polar bym sobie kupił. Dawno nie nosiłem polaru ogólnie.
powiem, ja zawsze uważałam, a że to jest taka
Ma rację, nikt jej nie słucha, a ty słuchasz, więc nikt.
zwykła, normalna rzecz. Nawet nie macie pojęcia, jak mnie to, że kupiłam sobie pościel, ogromnie cieszy. W sensie, wiecie, ja uważam tak, że te małe wszystkie rzeczy, które nas otaczają, nie wiem, jakaś przeczytana książka, kawa z rana wypita, nie wiem, pójście sobie na herbatę do kawiarni albo na ciastko.
Lody z rana. Zajebiste są lody z rana. A propos lodów, to powiem wam na przykład, że lód z rana Zajebista sprawa. Ja ulubione lody to są na przykład w Lidlu są takie czekoladowe i one są, ja uwielbiam słodkie na maksa lody. I są w Lidlu takie czekoladowe. W środku są kawałki czekolady i oblane są czekoladą. Że potrójnie czekoladowe są. Tak samo z ciastami. Jak jest ciasto, to ja zawsze wybiorę, oczywiście wiadomo, że sernik, szarlotka, super, ale jak są do wyboru jakieś ogólnie są lody, to na przykład najczęściej wybieram na przykład potrójnie czekoladowe, nie? Poczwórnie czekoladowe. Ja nie lubię lodów, nigdy nie robiłem żadnego, a ja bardzo lubię lody. Czy żadnego nie robiłem? Nie muszę o wszystkim mówić na live, tak?
Kupienie sobie delicji, nie wiem, rozmowa z mamą, rozmowa z babcią,
O, delicje, człowieku. Jakby mi ktoś karton delicji wysłał, no, jak chce mi ktoś karton delicji wysłać, to nie powiem. Jakoś się odwdzięczę, tak?
nie wiem, przytulenie taty czy coś. W ogóle, wiecie, takie zwykłe, codzienne rzeczy, na które my najczęściej nie zwracamy tak za bardzo uwagi, bo żyjemy w wielkim pędzie, ciągle tylko praca, dom, dzieci, praca, dom, dzieci, szkoła, nauka, matura, studniówka.
Karton delicji i petardę?
Tak jakby gonimy cały czas z czasem. Natomiast, moi drodzy, jak czasami się zatrzymacie w ciągu dnia, spójrzcie na to, ile w waszym dniu się dzieje rzeczy.
Jestem hejterem delicji. Ty mi wyślij, jak nie lubisz. Ja zjem.
I zauważcie, że te wszystkie takie drobne rzeczy czynią wasze życie ogromne. I proszę
Karton delicji, wydrukowane zdjęcie petardy na formacie A1. Dobra, dobra. <clears throat> Jestem hejterem petard? Ta, sama wysyłasz. Taki plakat petardy. Za ocenę lufy wyślę delicję. Karton delicji. A wolisz delicję czy pierniczki? Delicje. Delicje, delicje. Pierniki spoko, ale delicje człowieku. Uwielbiam.
was, żebyście na to zwrócili uwagę. I tak, wiecie co, bo dla wielu ludzi o to, że ja się cieszę z pościeli, jest infantylne.
Petardna sprawa.
Natomiast, no moi drodzy, żyjemy
Nie jest to infantylne. Kurczę, pieczone, powłoczki na przykład na poduchy kupisz. Albo poduszki. Nie, nie lubię kupować poduszek. Ja lubię na takich szmatach sklapseniałych spać. <laughs> Mężczyźni to lubią. Kobiety się nie zgodzą. Chłopy, lubicie na takich po prostu poduszkach, takich po prostu, takich zeszmaconych po prostu spać? Jak poduszka jest taka napompowana, to się nawet rymuje. Poduszka napompowana, niech wypierdala. A poduszka taka sklapsaniała, także rękę kładziesz i po prostu czujesz nawet bardziej rękę niż poduszkę, to jest poduszka do spania. Śpię bez poduszki. No ten już musiał, nie?
w takich czasach, że bardzo wiele
Ja mam poduchę za prawie 1000 zł. O Jezu, no to ten już musiał. Byle zimna, no musi być zimna.
Ten już 1000 zł. A ja wiesz jaką poduszkę? Z klapcaniało.
złego się na świecie dzieje i co ja mam płakać z tego względu, że kupiłam sobie pościel, bo
Nie no zajebiście, no. Ja się cieszę twoim szczęściem, Najka.
zauważyłam nawet takie komentarze, gdy właśnie wstawiłam zdjęcie w social media, bo jakby ja działam w mediach też po to, żeby dawać ludziom taką radość i zauważyłam, że szczególnie młode kobiety inspirują do
Ten live jest tak bardzo o niczym, że jest chyba moim ulubionym w tym roku. No jak? Petardy, poduszki, delicje, jak o niczym? To o czym jeszcze mam gadać?
tego, żeby cieszyły się i żeby same siebie kochały, bo zauważyłam, że ludzie nie doceniają tego, jak żyją, nie
Patrz, Najka mówi, żebyśmy sami siebie kochali, ale jak kochamy siebie za mocno, to od razu grzech. No jest, no, mów jako, troszkę bardziej wyraźnie.
doceniają tego, co
Podgrzewana z funkcją masażu. Przydamy, podgrzewana z funkcją marszu. Czajcie taka poduszka? Że macie podgrzewanie, ale też marsz. Że marsz, skurwysynie, baczność, nie? Na przykład. I wstajesz, 6 rano. Też zajebiste.
mają i dopiero później budzą się po wielu latach, po wielu myślach, po jakiejś stracie bliskiej osoby i dopiero wtedy zdają sobie sprawę, że naprawdę miały wszystko to, czego potrzebowały, ale ciągle dążyły do czegoś lepszego, czegoś im ciągle brakowało, bo ludzie nie skupiają się na co dzień właśnie na tym, co mają.
Pomysł na biznes. No elo, pozdrowisz? Pozdrawiam, Mija.
Dlatego tutaj,
Funkcja szybkiej pobudki tak zwana, dokładnie.
moi drodzy, taka też mini lekcja z tego vloga.
Musztra w poduszce. O, Akari. Patrz, i teraz, patrz, minęły 2 godziny. Czy humor ci się poprawił? Bo na początku powiedziałem, że popracujemy nad humorem, żeby się poprawił. A tu chyba kilka razy XD nawet widziałem. A XD jest oznaką najwyższej formy rozrywki. Chciałem wam tylko powiedzieć.
Cieszcie się, nawet widzicie, z takiej pościeli, nie wiem, z zakupu nowej poduszki, nie wiem, z nowego długopisu i poważnie, to brzmi bardzo infantylnie.
Padnij, powstań. Granat! Dokładnie. O! Mówiłem?
Ale moi drodzy, jak zauważycie, ile na świecie dzieje się zła, jak trudne na przykład macie życie, jak jest stresujące, to czasami warto usiąść, poczytać sobie książkę i docenić ten moment, ten taki malusieńki moment, te 5 minut, kiedy możecie spędzić czas właśnie sami ze sobą, albo z przyjacielem, albo na przykład z Panem Bogiem.
Jest lepiej. Git. Bonabery. Witam serdecznie, Bonabery. Stój, postrzelam. Róży obrał. Opozycja róży. Po rusku jeszcze, nie? Żeby mocniej było. Ja na przykład sam ze sobą to spędzam czas, jak kończę live'a, jest cisza taka. I nikt się do mnie nie odzywa. To znaczy ja do siebie się... W sumie też się do mnie teraz nikt nie odzywa. No nieważne, nieważne.
Bo wiecie, modlitwa, spacery, takie rozmyślanie o Panu Bogu, pójście na cmentarz, do kościoła, czy w ogóle cokolwiek, o czymkolwiek pomyślicie teraz względem Pana Boga, może Was do Niego zbliżyć. No także, moi drodzy, skupcie się, proszę Was też na tym, żeby korzystać z każdego dnia w pełni, a nie zwracać uwagi tylko na
Hejka, YouTube nie wysłał powiadomienia o przepraszam. Corpse Dance, spoko, spoko. 15 euro za taką usługę, od razu przypominam, bo tutaj muszę cię wprowadzić. Wysyłasz 15 euro i od razu oceniam petardę na DM-ie. Także zachęcam do zabawy.
to, a dobra, dopiero moje urodziny będą miały znaczenie, a dobra, mój ślub dopiero będzie miał znaczenie, a dobra, jak wystąpię w telewizji,
Poduszka typu Daki Makura, Nakamura, Kimura.
Hopoken? Jaka kura? W 5 smakach. Seppuku. O.
To będzie miało to znaczenie. Moi drodzy, skupcie się, proszę Was, na tym, co Was teraz otacza.
Poduszka z gołą babą. Zajebista, nie? Z gołą babą.
I to takie małe tutaj,
Z anime dziewczynką, okej.
mała taka lekcja, no. W każdym razie, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie wszystkim tutaj za wszystko. Dziękuję Wam serdecznie
Poczekajcie, bo najjjka coś w ogóle mówiła o petardach, nie? Najjjka o czymś, o petardach.
teraz względem Pana Boga, może Was do Niego zbliżyć.
O.
No także, moi drodzy, skupcie się, proszę Was też na tym, żeby korzystać z każdego dnia w pełni, a nie zwracać uwagi tylko na to, a dobra, dopiero moje urodziny będą miały znaczenie, a dobra, mój ślub dopiero będzie miał znaczenie, a dobra, jak wystąpię w telewizji, to będzie miało to
O. Co tam słychać, Corpse Dance? To jest prawda, że ludzie żyją, patrzcie, takie coś takiego mema kiedyś widziałem, temyśli.pl. Ludzie żyją tak, tylko do piątku, byle do piątku, byle do 10, byle do świąt, byle do końca roku, aż w końcu byle jak. Widzicie?
znaczenie. Moi drodzy, skupcie się, proszę Was, na tym, co Was teraz otacza. I to takie małe tutaj, mała taka lekcja, no. W każdym razie, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie wszystkim tutaj za wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za jakiekolwiek wsparcie, za każdy donate. Link do donate'u jest w opisie. Cieszę się, że jesteście i moi drodzy, wszystkiego dobrego Wam życzę i buziaki. Pozdrawiam Was serdecznie.
Dziękuję.